W XVI wieku Rzeczpospolita stała u szczytu swojej potęgi politycznej, ekonomicznej, gospodarczej oraz militarnej. To właśnie wtedy kształtowała się husaria, jej taktyka, uzbrojenie oraz organizacja. Formacja ta połączyła w sobie najlepsze cechy wschodniego i zachodniego uzbrojenia oraz stylu walki, stając się pod koniec wieku jazdą dosłownie doskonałą. W tym czasie, w otwartym polu, szarży husarii nie był w stanie przeciwstawić się żaden przeciwnik, formacja ani stosowana taktyka. Rok 1500 jest powszechnie uznawany za początek husarii w Polsce. W roku tym w rejestrze skarbowym króla Jana Olbrachta czytamy: oto są husarze, po czym wyliczane są nazwiska takie jak Andrych, Michał czy Kacper Czekiel. Nie byli to Polacy, lecz racowie wynajęci przez króla. Racowie był to lud z pogranicza Węgier, Bośni i Serbii. Te ostatnie zostały wcześniej podbite przez Imperium Osmańskie. Racowie przybyli więc do Polski, by szukać okazji do walki z Turkami i odzyskania swojego państwa. Stąd też husaria posiada antyturecką genezę. Pochodzenie rackie potwierdza także kronikarz Maciej Stryjkowski, który pod datą 1503 roku napisał w swojej kronice: Raców niemało, którzy za litewskie pieniądze żołniersko po husarsku na ten czas służyli.
I chociaż protoplaści husarzy nie byli Polakami, nic nam to nie ujmuje, gdyż to właśnie na gruncie polskiego sarmatyzmu jazda ta osiągnęła szczyty swojej doskonałości. Słowo usar lub gusar w języku serbskim oznaczało rozbójnika lub konnego rycerza, a słowo husarz przyjęło się w Polsce jako odpowiednik nowej jazdy walczącej po usarsku. Ostatnio powszechnie używa się słowa huzar zamiast husarz. Jest to błąd, gdyż są to dwie zupełnie inne formacje. Jazda radzka, bo tak początkowo husaria była nazywana, przyniosła na ziemię polskie nowy sposób walki, który nazywano usarskim, oraz nową broń. Były to czasy, kiedy trzon polskiej armii stanowili ciężko zbrojni rycerze walczący masywnymi, średniowiecznymi kopiami. Racowie dla odmiany nie posiadali zbroi. Za to Polacy i Węgrzy, którzy zaczęli wzorować się na tej jeździe, powszechnie zaczęli stosować początkowo kolczugi, a z czasem nawet napierśniki płytowe oraz hełmy. Ich główną ochronę stanowiła za to charakterystyczna tarcza zwana albańską z wycięciem na podtrzymanie kopii. Owa kopia zwana była drzewkiem. Była lżejsza, przez co łatwiej było nią operować. Miała też proporzec służący do straszenia koni przeciwnika oraz charakterystyczną kulę przy rękojeści. Racowie używali także szabel węgierskich, które to w XVI wieku zostały w Polsce docenione do tego stopnia, że szabla szybko wyparła miecz i w jego miejsce stała się naszą nową bronią narodową. Jazda radzka miała niewiele wspólnego z utrwalonym w sztuce i mediach wizerunkiem husarza z charakterystycznymi skrzydłami na plecach. Takich używano dopiero w XVIII wieku, ale husaria już wtedy praktycznie nie występowała na polu walki. W odróżnieniu od ciężkozbrojnego rycerstwa, racowie i pierwsi polscy i węgierscy husarze byli bardzo szybcy, zwinni i zdolni do nagłych manewrów, a przy tym ich nowatorski, zwarty szyk bojowy kolano przy kolanie oraz atak kopiami w pełnym cwale, czyli około 50 km na godzinę, tworzył w tamtym czasie potężną siłę uderzeniową. Walory nowej jazdy szybko doceniono, szczególnie po pierwszych starciach i klęskach z Tatarami i wojskami księstwa moskiewskiego. Zdano sobie sprawę, że ciężkozbrojni rycerze są zbyt wolni do walki z szybką i zwinną jazdą wschodnią, za to lekkozbrojna husaria nadaje się do tej roli znakomicie. 2 lata wcześniej, w roku 1501, król wystawia listy przepowiednie na zaciąg raców do trzech lekkich chorągwi. Zaciąg ten był prowadzony według staropolskiego systemu towarzyskiego, będącego rozwinięciem średniowiecznych pocztów rycerskich. Towarzysz husarski zobowiązany był przyprowadzić na służbę poczet, czyli drużynę szeregowych, których sam dobierał i którymi dowodził. Należy podkreślić, że towarzysz husarski sam musiał opłacić i wyposażyć z własnych środków cały poczet, W zamian, i to tylko na czas kampanii, otrzymywał żołd, który pozwalał co najwyżej na utrzymanie w czasie wojny, ale nigdy na zwrot kosztów. Dla przykładu, koszt samego konia stanowił równowartość rocznego żołdu, a husarz musiał ich posiadać co najmniej dwa. Wyposażenie takiego pocztu było więc wydatkiem, na który pozwolić mogła sobie tylko bardzo majętna szlachta średnia. Nie trudno też zauważyć, że za służbę w husarii trzeba było grubo dopłacać, lecz była to cena, jaką szlachta ponosiła za uprzywilejowaną pozycję w społeczeństwie. Pierwszym znanym sukcesem zaciężnej jazdy radzkiej była bitwa z Tatarami pod Kleckiem w 1506 roku, dowodzona przez marszałka nadwornego Michała Glińskiego. Jak podaje w kronice Maciej Stryjkowski, racowie litewscy prędko przeskoczyli, a strażą ich nad stawem śmiele bój stoczyli. I bitwa została wygrana. Kilka lat później wybuchła wojna litewsko-moskiewska. W bitwie pod Orszą w 1514 roku husarzy było już 800. Na 25-tysięczną armię litewsko-polską nie była to wprawdzie liczba imponująca, lecz stanowili oni trzon odwodu hetmana Konstantego Ostrogskiego. Hetman doskonale wykorzystał walory szybkości i siły uderzeniowej husarzy, dzięki czemu odwód ten przyczynił się walnie do zadania druzgocącej klęski przeważającej liczebnie bo ponad 40-tysięcznej armii Wielkiego Księstwa Moskiewskiego. Zginęło nawet kilkanaście tysięcy żołnierzy nieprzyjaciela przy stosunkowo niewielkich stratach własnych. Husaria, jako nowa formacja, otwiera w ten sposób passę nieprzegranych bitew i zaczyna budować swoją legendę. Nic więc dziwnego, że chorągwi husarskich zaczyna przybywać. Już w bitwie pod Obertynem w 1531 roku husarzy było około 2000 na 4,5 tysiąca jazdy, a całkowita liczba wojska wynosiła około 5600 ludzi i kilka dział. Doskonale dowodzeni przez hetmana Jana Tarnowskiego rozgromili i zmusili do ucieczki 17-tysięczną armię mołdawską. Straty przeciwnika to ponad 7,5 tysiąca zabitych, polskie około 260 osób. Był to kolejny wielki triumf. W bitwie tej zaczynają pojawiać się husarze we wczesnych półzbrojach husarskich, rozpoczynając proces trwający kilka dekad dozbrajania się i przejmowania roli ciężkiej jazdy kopijniczej. Polscy husarze doceniali walory szybkości i zwrotności i zaczęli zrzucać pełne zbroje średniowieczne na rzecz funkcjonalnych, niekrępujących ruchów i znacznie lżejszych półzbroi. Husarze zaczęli być coraz częściej używani do impatycznych, przełamujących szarż w decydujących momentach bitew. Warto podkreślić, że za czasów hetmana Jana Tarnowskiego, czyli w połowie XVI wieku, husaria zaczęła powszechnie używać szabel oraz koncerzy.
Także w tym czasie rozpoczęła się w Polsce hodowla doskonałych i specjalnie szkolonych koni husarskich, będących krzyżówką koników polskich z rasami wschodnimi. Jej efektem były wyśmienite wierzchowce, których sejmy pod groźbą kary śmierci zakazywały wywozić i sprzedawać za granicę aż do początku XVIII wieku. Bez tych koni husaria nie byłaby w stanie odnosić tak spektakularnych zwycięstw. Były niezwykle szybkie, wytrzymałe, a zarazem nie wymagające specjalnego traktowania ani specjalnej paszy. Za to kosztowały w fortunę. Na wzór legendarnych tureckich jeźdźców Delhi, tak racowie, jak i husarze polscy zaczęli nosić skóry dzikich zwierząt, wilków, niedźwiedzi, tygrysów lub lampartów oraz dla okazałości przystrajali się w pióra. Pióra jako symbol człowieka walecznego były początkowo naklejane przez Turków na tarczę, nadając jej wygląd skrzydła lub też skrzydło na niej malowali. W drugiej połowie XVI wieku wraz z odrzucaniem tarcz przez husarzy zaczynają pojawiać się słynne i kontrowersyjne skrzydła husarskie, przytwierdzane początkowo do siodła, a z czasem także do naplecznika zbroi. Wszystko to nadawało husarzom wyjątkowego wyglądu, a jazda ta zaczęła wzbudzać tak zachwyt na paradach, jak i przerażenie wśród szeregów wroga na polu walki. W czasie wojen inflanckich 1557-1570 roku husarze stanowili już trzon polskiej armii. W okresie tym normą były roty mieszane, a o ich klasyfikacji decydowała przewaga określonego typu żołnierzy. Jeśli więcej było w niej husarzy, zaliczana była do husarskiej, jeśli kopijników, była to rota kopijnicza. Współistnienie obu tych typów wojsk w ramach jednej roty powoduje, że różnica między nimi zaciera się coraz bardziej. Zmieniło się to za czasów panowania króla Stefana Batorego, który zreformował husarię i utworzył z niej oddzielną, elitarną formację, nadając miano Gwardii Królewskiej. Rozpoczął jednocześnie kilkunastoletni proces porządkowania i ujednolicania składu chorągwi polskiej jazdy. Reforma ta otwiera złoty okres polskiej husarii, kiedy to przez kilkadziesiąt lat nie ma ona równego sobie przeciwnika, siejąc spustoszenie i popłoch w szeregach wroga. Najemni zaś żołnierze zagraniczni przed bitwą pod Kircholmem gwarantują sobie w kontraktach, że nie będą walczyć z husarią w polu. Ale o tym w kolejnym odcinku. Czołem!